Siemanko, z tej strony Skała, to jest kolejny odcinek FIFA 20 Ultimate Team i w dzisiejszym odcinku kończymy nasze zmagania w FUT Champions, naszą walkę o Player Picks Ligę. Zobaczymy, jak naszemu zespołowi pójdzie w kolejnych spotkaniach, ale zanim przejdziemy do skrótów, zróbmy jedno SBC, a dokładniej SBC Pamiętne mecze. Do wykonania są cztery składy: Empoli Fiorentina, Gent Club Brugge, Deportivo Alaves Real Sociedad i ostatnie AS Monaco Saint-Étienne. Zacznijmy od pierwszego SBC. Wszystkie SBC są zrobione z zawodników, których miałem w klubie. A więc to SBC nie kosztowało mnie nic. I nie pozostało nic innego jak odebrać paczki za te składy i przekonamy się, czy uda się coś trafić. Przedostatnie SBC. I czas odebrać paczkę za ostatnie SBC za mecz AS Monaco Saint-Étienne. I udało się wykonać to SBC. Za wykonanie całego SBC jest paczka na 45K, złota paczka piłkarzy Prime. I teraz przejdźmy do otworzenia tych paczek. Zacznijmy od tej najsłabszej paczki, czyli złotej paczki zawodników. 12 zawodników, jeden rzadki i 12 złotych. I są ekrany. Włochy. Środkowa pomoc. Jorginho. 83 overall. A więc karta dobra, idealna do SBC. Co oprócz tego jest jeszcze Avila, Les Mellow. Dużo zawodników, którzy się przydadzą do SBC ligowych. A więc wysyłam ich do klubu, a duplikaty na listę transferową. Pierwsza paczka może być. Czas na kolejną paczkę, może tym razem mieszana paczka piłkarzy. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. No tym razem niestety nie ma ekranów. Kto to będzie? Biglia. 82 overall z Milanu.
I oczywiście to był duplikat. Jest jeszcze Forest, Renan Lodi. Jest Paulinho z Deportivo Alaves. Ale nie wiem, czy on będzie coś warty. Sprawdzimy. Chociaż nie, no jest warty jakieś 200 monet. Wysyłamy go na listę. Wysyłamy ich na listę transferową. Otwórzmy teraz paczkę piłkarzy Electrum Prime. Niestety, także w tej paczce nic nie ma. Asamoah, 79 overall z Interu Mediolan. O, Yannick Bolasie ze Sportingu. I mamy ikonę. Szkoda tylko, że to nie jest ikona, ale jest ikonę. Dobra. Wysyłamy ich na listę. Także duplikaty. Ja ich sobie później wystawię. Zostały nam jeszcze dwie paczki. Otwórzmy teraz złotą paczkę piłkarzy premium. 12 rzadkich zawodników. Oj, 12 złotych zawodników, 3 rzadkich. I zobaczmy, czy uda się w tej paczce coś trafić. No niestety nie. Niestety nie. Bakayoko. 80 overall. I mamy dwie karty za Ligę Mistrzów. Jest także na były zawodnik Legii Warszawa, Vadis Odjidja-Ofoe. Wysyłamy ich na listę transferową. I przejdźmy do ostatniej paczki w dzisiejszym odcinku. Paczki, która była nagrodą za całe SBC. Paczki piłkarzy, złotej paczki piłkarzy Prime. 12 zawodników, 12 złotych, 6 rzadkich. I zobaczmy, kogo uda się trafić. Hiszpania, bramkarz. I Casillas na koniec paczek. 83 overall.
Co oprócz tego jest Odriozola. I mamy bardzo dużo duplikatów. I wysyłamy ich na listę transferową. A teraz przejdźmy do skrótów meczu z FUT Champions. Przeciwnik znaleziony, zobaczmy, kogo ma. Jest Laudrup za Icon Swapy. Jest Alexander Arnold, Söyüncü i Robertson Team of the Season z Premier League. I na bramce Alisson. Akcja rywala. Niebezpiecznie. Ależ to był strzał. Na szczęście Ben Yedder pomylił się. Podanie na skrzydło do Gnabry'ego. Gnabry oddaje do N'Golo Kante. N'Golo Kante, świetne wypuszczenie piłki do Richarlisona i jest 1-0. 21 minuta, Richarlison zdobywa bramkę na 1-0. I jego słynna cieszynka w tle. 1-0. Seedorf. Ajajaj, to podanie było niepotrzebne i niebezpieczna kontra rywala. Jak to rozwiąże rywal? Laudrup. Laudrup długo się utrzymuje przy piłce. Świetne podanie do Ben Yeddera i niestety wyrównanie w 26 minucie strzela bramkę Ben Yedder. Dobrze, do Richarlisona. Richarlison świetnie do Gnabry'ego. Gnabry! Niestety broni Alisson. Za lekko uderzył Gnabry w tej sytuacji, no i niestety Alisson miał piłkę w rękach. Niepotrzebna kiwka i na szczęście udało się utrzymać przy piłce. Oblak dobrze przerzucił nad rywalem piłkę, ale tutaj rywal świetnie pressingiem zaatakował nasz zespół i strata piłki. Trzeba uważać. Wchodzi rywal do środka i niestety, niestety jest 2-1. 50. minuta, Memphis Depay ucisza doping naszego zespołu. No niestety, trzeba walczyć o wyrównanie teraz. Gnabry. Świetne wypuszczenie do Richarlisona. Richarlison niestety! Jeszcze szansa! Dobitka! Nie ma bramki! Niesamowite! Bramkę tylko strzał zablokowany. Niebezpieczna kontra. Depay. Depay. Świetnie wrócił Aleksandro. Chociaż teraz stracił piłkę. Brawo. Dobrze defensywa.
Oj, tutaj już nie było za dobrze. Strzał i niestety 3-1. Arnold. Depay. Depay. Blisko bramki, ale na szczęście poprzeczka nas ratuje. I koniec spotkania, niestety przegrywamy. Kolejny mecz FUT Champions, kolejny przeciwnik znaleziony. I widzę, że ma Sancheza na ataku z Vardim. Jest Ajos Perez, Odegaard, Oblak i Hazard. Kante podanie do Vardiego. Vardy będzie odgrywał do Richarlisona. Richarlison, Vardy, jest gol! Obejmujemy prowadzenie już na początku spotkania. Czwarta minuta. Jamie Vardy 1-0. Hugo Sanchez. Odegaard. Niebezpieczna akcja. Ależ bramka. Niesamowite. Piękna akcja rywala, niestety. Dosyć szybko tracimy prowadzenie. Jamie Vardy, 10. minuta, 1-1. Strzał z woleja. Pod poprzeczkę, nie do obrony dla Oblaka. Świetnie Ferdinand. Powstrzymał rywala. I Seedorf atakuje. Podanie do Richarlisona. Richarlison. Podanie do Vardiego. Vardy. Anderson. Znów Vardy. I jest gol! Świetna akcja naszego zespołu, jest 2-1. Jamie Vardy, jego druga bramka w tym spotkaniu. No i można powiedzieć, że trzecia bramka Vardiego ogólnie w meczu, bo u rywala też strzeli Vardy. Niebezpieczna akcja. Odegaard schodzi do środka i brawo Oblak. Varane. Oj, niebezpiecznie. I nie ma bramki na nasze szczęście. Ależ niewiele zabrakło. Vardy. Na skrzydło do Pereza. Perez. Dalej ma piłkę rywal. Niebezpieczna akcja. I niestety jest 2-2. 73. minuta. Rywal wyrównuje. I znów Jamie Vardy. Po dwie bramki Vardiego dla jednej i drugiej strony. I mamy wynik 2-2. Oddać strzału i jest faul.
Oj, czyżby to była czerwona kartka? Niestety tak. Hakimi wylatuje z boiska. Kante. Złe przerzucenie piłki. Nic z tego nie będzie. Koniec spotkania. Jest remis i będą rzuty karne. Rywal zaczyna. Neymar. Czy Neymar to wykorzysta? Neymar. I brawo Oblak! Jest gol! Bramkarz wyczuł intencję, ale niestety nie udało mu się obronić. Jimenez! Aj! 1-1. Był blisko Oblak. 2-1, brawo. Atal. I znów Oblak. Jest 3-1. Jeszcze jeden karny dzieli nas od zwycięstwa. Jamie Vardy. Vardy przestrzela i jest gol 3. Jest gol 3. Wygrywamy w karnych 3-1. Oblak bohaterem tego spotkania. Mamy 14 zwycięstwo i jest Gold 3. I czas na ostatnie spotkanie w FUT Champions. I zobaczmy, kogo ma przeciwnik. Jest Handanović. Jest także De Vrij i Alphonso Davies, Alexander Arnold, Julian Brandt. Julian Brandt. Wycofanie piłki. Brawo Oblak. Jeszcze będzie szansa rywala. Wybijamy, chociaż nie na długo. Kun Aguero. Fernandinho. Brawo Oblak. Kante. Richarlison. Richarlison! Niestety broni bramkarz. Richarlison. Richarlison. Uderzenie i piękna bramka. Świetne uderzenie z dystansu. Idealnie Richarlison przymierzył. I jego słynna cieszynka pokazuje rywalowi, że on tutaj rządzi. Jest 1-0. Świetny strzał pod poprzeczkę. Handanović tym razem bezradny. I prowadzimy. Kante. Świetnie wypuszczony piłka. Jest gol! Jest gol! Richarlison 2-0. Natychmiastowo. Ledwie minęły 3 minuty od pierwszej bramki, a już zdobywamy kolejną i znów Richarlison. 2-0. Świetnie. Natychmiastowy knockout. I znów Handanović jest bezradny. 2-0. Richarlison. Uderzenie. Poprzeczka.
Na nasze nieszczęście. Wycofanie piłki do Seedorfa. Seedorf. Świetnie piłka przechodzi przez obrońców. Vardy. Kante to uderzy i Kante trafia! A więc nasz środkowy pomocnik defensywny jest skuteczny. 63. minuta. N'Golo Kante zdobywa bramkę na 3-0. I prowadzimy pewnie. Świetne uderzenie N'Golo Kante precyzyjnie przy słupku. Bramkarz był bliski interwencji, ale nie zdołał tym razem obronić. Mamy bramkę na 3-0. Anderson. I piękna bramka. Trzecia bramka Richarlisona, to oznacza, że mamy hat-tricka. Richarlison, czwarta bramka w tym spotkaniu. 71. minuta. 4-0. Prowadzimy pewnie. I zbliżamy się do kolejnego zwycięstwa w FUT Champions. Vardy. Niestety, traciłem bramkę. Ale na szczęście to tylko bramka honorowa. Sergio Aguero w ostatniej minucie spotkania zdobywa bramkę na 1-4. Ale to my w tym spotkaniu wygrywamy i to my w tym spotkaniu zdobędziemy kolejne zwycięstwo. Kolejny dośrodkowanie na Laurent Blanc. Będzie dośrodkowanie. I gol! I mamy bramkę z główki. Świetnie Richarlison, kolejna jego bramka w tym spotkaniu, 5-1. A więc to jednak tamta bramka nie była końcową w tym spotkaniu. Jeszcze udało nam się zdobyć bramkę. Świetnie wyskoczył Richarlison, uderzył główką i trafił. Handanović tym razem nie dał rady. 5-1. I koniec spotkania. Tak kończy się dla nas FUT Champions. Wygrywamy ostatnie spotkanie 5-1. Brawa dla naszego zespołu. Świetnie rozegrali to spotkanie. Zakończyło się dla nas FUT Champions. Udało się wbić ponownie rangę Gold 3. 15 zwycięstw, 15 porażek. Ale muszę się wam przyznać, że mogło być lepiej, ponieważ miałem już nawet bilans 12-6 i z tego potem się zrobiło 13-11, aż kończyło się na bilansie 15-15. Szkoda, bo była szansa nawet na Golda dwójkę, ale niestety nie udało się w tym tygodniu tego zdobyć. No nic, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie pozytywną ocenę pod filmem, jeśli film się spodobał. Zostawcie także suba na kanale. Ja się z wami żegnam. Nara.